Nam, że nie wolno pospiesznie formułować sądów, to prawda. Sądów nie należy formułować pospiesznie. Mówiono nam, że najlepszą instancją, która to wyjaśni, to są instytucje Federacji Rosyjskiej. Że człowiekiem, który, którego ręce możemy spokojnie powierzyć los naszych bliskich, naszych przywódców, naszych przyjaciół, to są ręce pana premiera Putina. Że on się tą prawdą smoleńską najlepiej zaopiekuje. Zaopiekował się. Mówię to z także z goryczą, ale mówię to również dlatego, że przez ten cały czas wielokrotnie prosiliśmy uprzejmie pana premiera i wszystkie inne instytucje podległe panu premierowi i wskazywaliśmy drogę, która wydawała nam się być bardziej właściwa. Na to otrzymywaliśmy odpowiedź, że to jest nieodpowiedzialne, że pan premier lepiej wie i że pan premier trafniej wybrał. Trzeba spytać w takim razie dzisiaj, gdy mamy już orzeczenie tego Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego, na czele którego stoi pani Anodina, w której ręce powierzono to wyjaśnienie tragedii smoleńskiej i już wiemy, co tam powiedziano. I wiemy, jaki przekaz miał dotrzeć do Polski, ale także do całego świata. Od Nowego Jorku po Paryż. Wszędzie. Że pijany polski generał na polecenie nieodpowiedzialnego prezydenta wymusił na niedouczonych, brawurowych polskich lotnikach, pilotach, żeby popełnili samobójstwo i zabili całą elitę polskiego narodu. No tak, tak z Polakami już jest. Oni zawsze są trochę przypici, zawsze bardzo brawurowi, nieodpowiedzialni, no to się zabijają. Taki, to jest podstawowa teza, jaką sformułowała pani Anodina i którą sformułowano w tym raporcie Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego. Ale żeby tego było mało, i to chyba wszystkich nas najbardziej dotknęło, to sprawiło, że cisną się na usta słowa najostrzejsze.
To było to, że przez pierwszy, pierwsze godziny najpierw było milczenie ze strony władz rządu pana Tuska, a potem, kiedy pan Tusk przyjechał, to powiedział tak, podstawowe ustalenia komitetu pani Anodiny są prawdziwe. A minister spraw zagranicznych Sikorski dodał, to jest rzetelny raport. A pan Miller, który z polskiej strony jest obarczony odpowiedzialnością za badanie tego, dorzucił, mój raport będzie jeszcze ostrzejszy wobec Polaków. I to jest sytuacja, w której się dzisiaj w Polsce znaleźliśmy. Gdy po dziewięciu miesiącach uniemożliwiania rzetelnego wyjaśniania sprawy okazało się, że to, co mamy, co nam przedstawiono, to zbiór najbrutalniejszych zarzutów wobec nas, wobec narodu polskiego, wobec państwa polskiego, wobec naszych przywódców. To jest w tym wszystkim najbardziej bolesne. I to sprawia, że jak mówiłem, cisną się słowa oddające rzeczywiście, co się myśli o ludziach, którzy mając powierzony sobie przez naród obowiązek występować w imieniu narodu i bronić narodu jako przedstawiciele państwa polskiego, robią coś dokładnie odwrotnego. Ponieważ kilka dni temu na posiedzeniu połączonych Komisji Wymiaru Sprawiedliwości, Transportu, e, przepraszam bardzo, e, infrastruktury, infrastruktury i Obrony Narodowej byłem sprawozdawcą wniosku Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie i, i powiedziałem, jak to naprawdę widzę, więc są wobec mnie wielokrotnie od tego czasu wobec mnie kierowane różne zarzuty. Chciałbym, korzystając z Państwa obecności, dwa słowa publicznie na ten temat powiedzieć. To nie ja. Jako pierwszy sformułowałem zarzut, że przyjęcie tak zwanej konwencji chicagowskiej i jej załącznika trzynastego, czyli przyjęcie tego sposobu wyjaśniania sprawy tej tragedii, który oddał wszystkie dowody i wszystkie kompetencje w ręce rosyjskie, bo taka jest konwencja chicagowska. Ona oddaje władztwo nad postępowaniem w ręce kraju, gdzie się zdarzy Wypadek czy tragedia. I taka ona jest, ona to jasno mówi. Otóż to nie ja pierwszy sformułowałem zarzut, że takie działanie jest działaniem przeciwko państwu polskiemu. To zrobił ktoś inny. To nie zrobił żaden antykomunista, to nie zrobił nikt, kto nie zrobił nikt, kto jest związany z prawem i sprawiedliwością. To nie zrobił żaden, jak to chętnie się to przedstawia, nienawistnik i oszołom. To jest zarzut, który sformułował dwunastego kwietnia w Smoleńsku pan prokurator prokuratury naczelnej, prokuratury wojskowej, naczelny prokurator prokuratury wojskowej, pan Krzysztof Parulski, mówiąc do Edmunda Klicha, tak zwanego akredytowanego, forsuje pan konwencję chicagowską. Działa pan w ten sposób na szkodę państwa polskiego. To on to powiedział. To jest odnotowane. To jest zaprotokołowane. Mówię o tym dlatego, żeby nie było cienia wątpliwości. Wszyscy ci urzędnicy, począwszy od premiera, poprzez ministrów, którzy przez ostatnie dziewięć miesięcy mówili nam, że tak zwana konwencja chicagowska jest najlepszym sposobem wyjaśniania tej sprawy, najbardziej owocnym, daje największe możliwości prawne i pozwala odwoływać się do społeczności międzynarodowej, pozwala na obiektywną ocenę tego, co się wydarzyło. Byli już na samym początku tej straszliwej tragedii uprzedzeni przez nie byle kogo, przez osobę jak najbardziej kompetentną, prokuratora nadzorującego tę sprawę, pana Krzysztofa Parulskiego, wówczas pułkownika. Później z rąk pana prezydenta Komorowskiego otrzymał stopień generalski. A więc trudno zarzucić mu, że jest związany z opozycją, że jest związany z formacją antykomunistyczną, że ma jakieś urazy rosyjskie. Pan Komorowski, jak wiadomo, pan prezydent Komorowski, jak wiadomo, nie ma urazów antyrosyjskich. W związku z tym naprawdę także tymi, tym, którym, których mianuje, nie sposób o to, tych, którym nie sposób o to y, posądzać. On powiedział na samym początku, przyjęcie konwencji chicagowskiej jest działaniem na szkodę państwa polskiego. No a trudno nie uznać, że systematyczne przez dziewięć miesięcy wprowadzanie Polaków w błąd w tej sprawie, całego narodu, całego aparatu urzędniczego, jest szczególnie działaniem z premedytacją i szczególnie w związku z tym nagannym. Mówię o tym także dlatego, że jest jeszcze druga rzecz, która wstrząsnęła, myślę, nie tylko olbrzymią ilością Polaków, ale także nami politykami. Otóż okazało się, i to okazało się gdzieś trzynastego czternastego stycznia, że przez cały ten czas, od samego początku, w rękach pana premiera i jego urzędników, pana Millera w szczególności, przez cały ten czas w tych rękach były w ich dyspozycji dowody pokazujące, że wina jest po stronie rosyjskiej. Oni to przez cały czas wiedzieli. Te taśmy z wieży mówiące, relacjonujące rozmowy między wieżą kontrolną a, dyspo-, a y, y, wieżą kontrolną a Moskwą i wieżą kontrolną y, a pozostałymi dysponentami w związku z tym samolotem, te taśmy były przez cały czas w rękach pana premiera, w rękach pana Millera, w rękach władz Rzeczpospolitej. One zostały przekazane jeszcze wtedy, gdy, a było tak do piętnastego kwietnia, gdy nie procedowano, gdy nie postępowano, gdy nie uzgadniano spraw zgodnie z konwencją chicagowską, tylko gdy obowiązywało porozumienie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku mówiące o tym, że oba państwa są równorzędne, bo przecież dramat polegał na tym, że my, nas z Rosją łączyło porozumienie właśnie zawarte w dziewięćdziesiątym trzecim roku, mówiące o wypadkach samolotów wojskowych i państwowych. Ono było, stanowiło, że oba państwa, które badają taki wypadek, zarówno to, które jest właścicielem samolotu, jak i to, na którym, na którego terytorium to się dokona, mają równe prawa i tworzą komisje, które równoprawnie działają. Dlaczego tak było? Ano dlatego, że to było porozumienie, które było zawarte przede wszystkim ze względu na y, przelot samolotów rosyjskich z terenu N R D do Królewca, do, do Kaliningradu. I Rosjanie chcieli sobie zagwarantować, że ewentualnie upadające wypadkowe samoloty rosyjskie nie będą przez Polaków kontrolowane. Nie będą przedmiotem ewentualnego analizy, zawłaszczania, et cetera, et cetera przez Polaków. W związku z tym zagwarantowali sobie, by w takiej sytuacji, gdy dojdzie do wypadku samolotu ich na terenie Polski, czy polskiego na terenie Rosji, powstawały komisje, które będą miały równorzędność, a nie tak, żeby państwo miejsca zdarzenia mogło przejąć wrak takiego samolotu, mogły wejść do takiego samolotu, mogły badać ten samolot, mogły ewentualnie analizować, co tam się w nim dzieje. W związku z tym porozumienie z dziewięćdziesiątego trzeciego roku sytuowało oba państwa na równi. No ale teraz, kiedy zdarzył się ten straszliwa tragedia smoleńska, to to porozumienie stawało się korzystne dla nas. Ale zamiast tego porozumienia, które jest korzystne dla Rzeczpospolitej i które dotyczy statków wojskowych takich jak Tu sto pięćdziesiąt cztery, to przyjęto konwencję chicagowską, która jest dla nas niekorzystna, bo oddaje wszystko w ręce rosyjskie, czyli kraj miejsca zdarzenia, a co więcej, w której jest jasno napisane, że nie dotyczy ona wypadków wojskowych, a wyłącznie cywilnych. Powtarzam, wyłącznie cywilnych. Co więcej, w tej konwencji chicagowskiej jest jasno stwierdzone, że nawet gdyby oba państwa uznały, chciały zawrzeć takie porozumienie, że no wprawdzie ono dotyczy cywilnych, ale my postanowimy, chociaż to jest lot wojskowy, to my będziemy i tak sto-, stosowali konwencję chicagowską. Artykuł osiemdziesiąty drugi mówi, nie wolno zawierać takiego porozumienia. Czyli strony się umawiają, że nigdy nie zawrą takiego porozumienia, które pozwala wykorzystać tę konwencję wbrew jej przepisom. To jest zapisane w artykule osiemdziesiątym drugim. Ona niejako zabezpieczona jest od wewnątrz przeciwko wewnętrz, przeciwko manipulacji, przeciwko wykorzystywaniu jej do innych celów. Ale tak zrobiono. Ale tak zrobiono. Zrobiono i dlatego właśnie pan Krzysztof Parulski uprzedzał. Dlatego pan prokurator uprzedzał. Przyjęcie tej konwencji jest działaniem przeciwko Polsce, przeciwko państwu polskiemu, bo oddaje wszystkie dowody w ręce rosyjskie, bo nie, nie pozwala na żadną interwencję, bo sprawia, że przy pozorze zewnętrznym rzeczywistych międzynarodowych regulacji faktycznie pozostawia Polskę wobec Rosji bezradną. I tak się stało.